Modernizacja ulicy Kocmyrzowskiej. Na niedawnej relacji z postępu prac przy budowie S siedem Widoma informowałem, że w ramach tej inwestycji równolegle prowadzone są prace przy modernizacji ulicy Kocmyrzowskiej. Obiecałem również krótką relację z tego rejonu i słowa niemniejszym dotrzymuję. Kontrakt obejmuje rozbudowę Kocmyrzowskiej na odcinku od węzła Grębałów do ulicy Bukszpanowej, modernizację torowiska, gruntowną przebudowę i powiększenie pętli tramwajowej. Ponadto zostanie przebudowana podziemna infrastruktura techniczna, a sieć kanalizacji opadowej zostanie uzupełniona o zbiornik retencyjny. Generalnym wykonawcą jest firma Gulermak, a wartość tego kontraktu wynosi prawie pięćdziesiąt sześć milionów złotych. W ostatecznym kształcie ulica Kocmyrzowska posiadać będzie dwie jezdnie po dwa pasy ruchu oraz drogi dla pieszych i rowerzystów. W ramach zadania przebudowana zostanie linia tramwajowa, a w miejscu obecnej pętli tramwajowej Wzgórza Krzesławickie powstanie pętla tramwajowo-autobusowa, wyposażona w terminal pasażerski. Całość inwestycji realizowana jest na zlecenie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad Oddział Kraków na podstawie porozumienia z Gminą Miejską Kraków podpisanego w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ulica Kocmyrzowska zapewnia połączenie pomiędzy już rozbudowaną drogą wojewódzką numer siedemset siedemdziesiąt sześć w gminie Kocmyrzów-Luborzyca, a aktualnie budowaną drogą ekspresową S siedem, która stanowić będzie fragment czwartej obwodnicy drogowej miasta. Z uwagi na charakter ulicy Kocmyrzowskiej jako elementu drogi wojewódzkiej, wylotówka na Proszowice nie może posiadać klasy technicznej niższej niż G. Warto wspomnieć, że w ramach przebudowy oraz wcześniejszej koniecznej wycinki drzew będą realizowane nasadzenia kompensacyjne w ramach realizacji zadania na końcowym jego etapie. Suma drzew nasadzonych będzie nie mniejsza niż drzew usuniętych. Docelowo nasadzonych może zostać nawet dwa i pół tysiąca drzew. Dodatkowo zmodernizowane i poszerzone zostaną chodniki oraz zbudowane drogi dla rowerów. W przyszłości modernizacja ma objąć jeszcze odcinek drogi siedemset siedemdziesiąt sześć do miejscowości Prusy. Modernizacja ta ma zapewnić płynne połączenie z budowaną drogą ekspresową S siedem Nowa Huta Widoma oraz wspomnianą już drogą wojewódzką numer siedemset siedemdziesiąt sześć. A niebawem, bo w tym tygodniu, odwiedzę Małopolskie Centrum Nauki Cogiteon. Szykuję się również na relację z budowy obwodnicy D K siedemdziesiąt pięć w Brzesku i wciąż czekam na sprzyjające warunki, a w szczególności dobrą widoczność, aby wykonać dla Was relację z budowy Zakopianki na odcinku Rdzawka-Nowy Targ oraz modernizacji linii kolejowej na odcinku Chabówka-Rabka. Do zobaczenia.